Witam serdecznie, moim gościem Mariusz Bochenek, Tylicz.Ski.
Witam serdecznie.
Mariusz, co powiesz o początku pojedynku? Wygrywacie mecz, ale początek pojedynku, a w zasadzie cała pierwsza połowa, to tak naprawdę wielkie góry Himalaje tych problemów. Przegrywacie 2-0, by potem oczywiście wyjść na swoje, ale skąd początkowe problemy?
No, zaczęło się, jak się zaczęło, dwie bramki w plecy. No nie wiem, no jakaś nieuwaga w obronie. No wykorzystali swoje sytuacje, szybko dwie. No i trzeba było odrabiać. No na szczęście doświadczona drużyna Tylicz poradziła sobie. No i punkty niestracone.
Jak zagrali Sączersi? Czy to jest dla was taka niespodzianka, że oni dzisiaj nie pełni składu potrafili naprawdę tutaj postawić wysokie warunki?
No już któryś mecz obserwuję, że z Sylwią ostatni mecz też tam wynik był bliski też.
No na styku też.
No dzisiaj też ciężki, ciężki bardzo mecz. Także no drużyna mocna.
Czyli twierdzenie, że w pierwszej piątce słabych drużyn nie ma, albo może nawet w Ekstraklasie, dalej aktualne.
Oczywiście, że tak. Cała liga, Ekstraklasa pierwsza, druga nawet, no.
No Mariusz, właśnie jak ty się czujesz w Tyliczu, w takiej zacnej drużynie, tak utytułowanej, przychodzisz i musisz tutaj pomóc swoją osobą. Jak ty się tutaj wkomponowałeś w tą drużynę?
No świetnie się wkomponowałem. No chłopcy są ekstra. No na szczęście jestem jako drugi i w razie potrzeby tyle, ile mogę pomóc, no to jak tylko czas pozwoli, to jestem, pomagam, a no główne skrzypce gra Ciapek.
Przed nami kolejne mecze i takie już naprawdę z prawdziwego zdarzenia, bo spotkanie z Goldami, spotkanie wieńczące całą ligę z Sylwią. Jak to przewidujesz? Jak to może wyglądać?
No chyba jak co roku. <laughs>
Jak co roku. Emocje.
Do końca emocje i dyspozycja dnia. Te trzy drużyny, no, tabela pokazuje, że mają szansę. No.
Nawet na mistrza wszystkie trzy.
Tak, tak.
Mariusz, gratulacje za dzisiejszą postawę i wygraną. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.